Cześć wszystkim. Mamy dzisiaj sobotę, dziewiętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dzisiaj z takiej perspektywy steruję moją kamerką z poziomu telefonu. Bardzo fajne rozwiązanie. Dopiero odkryłem tę funkcję, co może się dla niektórych wydawać dziwne, ale nie o tym dzisiejszy materiał. Dzisiejszy materiał będzie związany z unboxingiem tego pudełka, a w tym pudełku zawarta jest zgrzewarka do ogniw firmy F N R S I. Chyba tak to się, e, czyta, tak to się mówi. E, produkt zakupiony za moje własne środki, także, e, jak na razie w tym materiale będzie tylko unboxing. Zobaczymy, co tam przyszło w środku, co składa się na zestaw. E, ile kosztowała ta zgrzewarka, to Wam wrzucę, e, w tym materiale. Zobaczycie, zakupiłem ją na Allegro. W opisie również załączę link, do którego będziecie mogli się dostać i jeżeli będziecie chcieli zakupić również taką zgrzewareczkę na własne potrzeby. Ja zakupiłem tą zgrzewarkę w celu, już Wam pokazuję. Jak pamiętacie z moich poprzednich filmów, e, zakupiłem takie dwa akumulatory. Takie dwa akumulatory zakupiłem. E, pięcioamperogodzinne akumulatory L F P. Rozebrałem jeden z tych akumulatorów, wydostałem z niego ogniwa, które wyglądają w ten sposób. Nie wiem, czy będziecie w stanie zauważyć, jaką one mają pojemność. W każdym bądź razie sześć tysięcy miliamperogodzin niby, e, każde z tych ogniw pojedynczo ma. Takie ogniwa właśnie siedzą w tym akumulatorze. Ten akumulator jeszcze nie został rozebrany, jest on w pełni naładowany. Sprawdzałem go pod względem, e, jego maksymalnego napięcia ładowania i po dłuższych testach, e, ten akumulator powyżej trzynastu i dziewięciu dziesiątych wolta rozłącza ładowanie. Myślałem, że jest to kwestia balansowania, ale okazuje się, prawdopodobnie sto procent pewności nie mam, że B M S jest tak zaprogramowany, żeby przy powyżej czternastu voltów odciąć ładowanie, a to odcięcie następuje nawet szybciej, bo to już jest trzynaście i dziewięć dziesiątych wolta. Jak widzicie, do tych ogniw wykonałem na drukarce trzy D takie oto koszyczki. Już Wam pokazuję też, jak one wyglądają pojedynczo, bo są to składane koszyczki. O, mamy takie poszczególne pojedyncze elementy. E, zaprojektowałem to samodzielnie. Oczywiście w internecie jak najbardziej możecie znaleźć takie rozwiązanie. Ja się wzorowałem tymi, co w internecie, e, można znaleźć, natomiast zaprojektowałem to samodzielnie i wydrukowałem na drukarce. To się fajnie składa na pióro wpust i w ten sposób powstaje nam takie złożenie. Ja mam tu już przygotowane złożenie do zamknięcia tego oto całego pakietu.
który będzie się składał z ośmiu ogniw połączonych ze sobą szeregowo, co da nam baterię o nominalnym napięciu około dwudziestu czterech woltów, standardowo tak się przyjmuje. Ale dobrze, nie o tym ten materiał dzisiaj. Materiał jest związany z unboxingiem właśnie tej zgrzewarki. Nie otworzyłem tego opakowania od tygodnia, bo to przyszło do mnie tydzień temu, dlatego że czekałem na, już Wam pokazuję na co. Czekałem na tasiemki i są to takie e, tasiemki do zgrzewania z blachy niklowej. Nie, nie jest to blacha stalowa, niklowana, jest to blacha typowa niklowa, ma lepszą przewodność elektryczną, prądową, więcej prądu możemy przez to przepuścić. Dobrze, słuchajcie, przepraszam, że odwracam się do Was tyłem. E, przystępujemy do otwarcia tego pudełka. Przekieruję delikatnie kamerkę na stół, żeby było to wszystko lepiej widoczne. I otwieramy. Ja sobie jeszcze tu złapę ustawienie odpowiednie i spróbujemy szybciutko otworzyć to pudełeczko. Zobaczymy, co tam w środku przyszło, czy to w ogóle zgrzewarka do mnie przyszła, czy coś innego. Niby pakowane jest przy kamerach, więc no, musimy mieć sto procent pewności, że to jest to, co chcemy. A więc sprawdzamy. Raz jeszcze podkreślam, materiał nie jest sponsorowany, zamawiam to z własnych środków, kupuję na własne potrzeby, ponieważ tak jak mówiłem we wcześniejszych materiałach, chcę dla moich dzieci zrobić akumulator, pakiet do hulajnogi, w której były ogniwa, e, akumulatory raczej kwasowo-ołowiowe i wymieniam to na L F P. Jak widzicie, tak to wygląda pudełeczko, bardzo ładne, estetyczne opakowanko, na którym mamy pokazaną zgrzewareczkę. Marka F N R S I, tak to się nazywa, a model tej zgrzewarki to jest S W M dziesięć. Otwieramy to opakowanko, bardzo mi się podoba z samego początku. Widać, że mamy do czynienia z dobrym sprzętem. Tu jest instrukcja, jest jakaś taka, nie wiem jak to nazwać, quality control, kartka czy coś takiego. Mamy instrukcję obsługi, trochę chińskich znaczków, trochę coś po angielsku, także dobrze, że jest po angielsku. Mamy samo urządzenie zapakowane w taką oto gąbeczkę i w reklamówkę. Wyciągniemy to urządzenie z foliówy, zobaczymy, jak ono wygląda. Na pierwszy rzut oka wygląda bardzo ładnie. Mamy wyświetlacz, są tu jakieś przyciski, mamy gniazda na podłączenie przewodów. Tu jest przycisk włączenia, gniazdo do ładowania zapewne. Tu jest jeszcze jakiś reset, w tym miejscu jest jakiś reset.
Chyba to wszystko widzicie dobrze. Tak wygląda panel. Więcej przycisków, słuchajcie, już tutaj nie ma. Mamy jakąś kartę z tyłu po polsku nalepioną. E, urządzenie wyposażone jest w bateryjkę. Bateryjka o pojemności pięciu tysięcy miliamperogodzin. To chyba też może służyć jako powerbank. Dodatkowo urządzenie wyposażone jest w taką klapkę, która umożliwia postawienie urządzenia na stole roboczym w celu lepszego wglądu w parametry, no i ogólnie, żeby lepiej to wyglądało. W zestawie dodatkowo przewód do ładowania zasilający U S B A, U S B C, pewnie jeden metr albo pół metra nawet, króciutki. Mamy również w zestawie taśmę do zgrzewania. Nie wiem, czy to jest taśma niklowa, czy to jest taśma stalowa, cienka. Nie mamy parametrów tej taśmy tu podanej w żaden sposób. Jest ona w takiej foliówie, jest szersza. Ona ma dziesięć albo dwanaście milimetrów szerokości, dokładnie nie wiem. Kolejna rzecz zamienna w zestawie to takie czpienie do zgrzewania. To wygląda, jakby było wykonane z miedziuszki. Fajnie, bo mogę sobie to zwymiarować, żeby dorobić zapasowe sztuki. Więc mam na wzorzec i mamy przewody do zgrzewania zakończone odpowiednimi końcówkami. Z jednej strony mamy końcówki, które umieszczamy, ja jeden przewód odłożę, które umieszczamy w gniazdach samej zgrzewarki. Tutaj cyk. No, dosyć sztywno siedzi, dobrze, bo podoba mi się już, że jest na sprężystych tulejkach e, takich e, wkładających, wchodzących w gniazdo, więc będzie dobry kontakt. No, musi być dobry kontakt. Przewód też jest odpowiedniej grubości, silikonowe chyba, bo tu trochę prądu jednak płynie, mimo że przez chwilę to jednak tego prądu płynie dosyć sporo. Wchodzi sztywno, ciasno, fajnie, jest super. Włożymy jeszcze drugą sztukę od razu. Troszeczkę, o tutaj troszeczkę trzeba siły na to włożyć. O, i mamy założone. Zgrzewara wyposażona w przewody. Z drugiej strony mamy końcóweczki właśnie do zgrzewania. Obydwie są tej samej średnicy, szerokości. No i co? Urządzenie odpakowane. Taki jest zestaw. W opisie będziecie mieli zamieszczony link, gdybyście takie cacko potrzebowali do zgrzewania. Ja na pewno nie tylko ten pakiet do hulajnogi tym zgrzeję. Myślę, że na tym materiale również dołączę dla Was, jak zgrzewam. Do zobaczenia za chwilę. A dla Was ta chwila to będzie moment. No przecież zapomniałbym jeszcze o jednej rzeczy.
Musimy przecież uruchomić na tym materiale tą zgrzewareczkę. No jakby to było, jakby na unboxingu nie uruchomić takiego sprzętu. Tak więc ja już tu dojrzałem, w tym miejscu znajduje się przycisk, który prawdopodobnie będzie służył za uruchomienie tego sprzętu, więc przytrzymam go chwilę dłużej. I jak widać, jak widać, urządzenie się uruchomiło, czy uruchamia? A, mamy wybór języka tutaj. Słuchajcie, może ja zrobię troszkę inaczej jeszcze i zabiorę Was stamtąd. Tu Was dam. I po uruchomieniu mamy wybór języka. Zaraz zobaczymy, jak to działa. Aha, czyli wcisnąłem strzałę w dół intuicyjnie i od razu mamy angielski. Na wyświetlaczu widać stan napięcia, naładowania akumulatora, temperaturę zapewne akumulatora dwadzieścia dwa stopnie, jakiś dźwięk tutaj, ikonka graficzna poziomu naładowania baterii, no i jakieś parametry. Ale słuchajcie, na tą chwilę nie mam zielonego pojęcia, jak to wszystko ustawić. Teraz nic nie zgrzejemy, bo ja muszę przeczytać tą instrukcję. Ja muszę zobaczyć, jak to urządzenie się obsługuje, albo nawet zerknąć jakiś materiał, bo nigdy nie zgrzewałem. Spawam e, taką spawarką typu T I G. To potrafię ustawić, ale no tego no niestety nie. Dlatego nie chcę tutaj wtopy żadnej zaliczyć i przestudiuję instrukcję, e, zobaczę jakieś materiały wideo i za chwilę do Was wracam, oczywiście w tym materiale. Słuchajcie, wracam do Was ponownie. Już jestem po małym przestudiowaniu instrukcji, po sprawdzeniu filmików w internecie, jak inni użytkownicy używali ten sprzęt. Za dużo się nie dowiedziałem, więc postanowiłem przetestować to na własnej skórze, na własnym doświadczeniu. Jak na razie nie zmieniam żadnych ustawień. Zobaczymy, jak to zgrzewa na domyślnych ustawieniach. Przygotowałem już sobie tu bateryjkę zwykłą A A. Do tego mam blaszkę osiem milimetrów szeroką, zero piętnaście grubą, niklową, kawałeczek uciąłem. Bateryjka złapana w uchwyt tokarski. Z racji, że jesteśmy w warsztacie zajmującym się obróbką skrawaniem, to takie elementy mam na wyposażeniu. No i co? Pozostaje nam przetestować zgrzewanie. Zobaczymy, jak to działa. Także ściągam zabezpieczenia z końcówek i próbujemy zrobić zgrzew. Zobaczymy, co tu się będzie działo.
Bateryjka zamocowana. Przykładamy jedną, przykładamy drugą. Coś tu klikło. Jak na razie się nic nie wydarzyło. Coś tam delikatnie złapała bateryjka. Także nic nam się nie udało osiągnąć. Spróbujemy jeszcze raz. Coś cykło, ale nic się nie wydarzyło. No dobrze, teraz próbujemy zmienić ustawienia. Zaczniemy od zmiany ustawienia oznaczonego jako preheat. Damy tu na przykład na piąteczkę i powiedzmy, że wydłużymy puls na również piąteczkę. I zobaczymy, co się w tym momencie wydarzy. Teraz coś mocniej się zadziało, ale to było jeszcze niewystarczające. Próbujemy podnosić dalej parametry. Zmienimy preheat na więcej, zdamy na dziesięć, czyli to już jest max. Zrobimy puls również na dyszkę i sprawdzamy, co tu się teraz będzie działo. No, za każdym razem mamy coraz mocniejsze zgrzanie. Próbujemy dalej. Więc podniesiemy puls, damy na piętnaście i po raz kolejny sprawdzamy. No, już jest mocniej. Już jest mocniej, ale to jeszcze nie to, co byśmy oczekiwali. Podnosimy bardziej. Damy tu na dwadzieścia. Sprawdzamy po raz kolejny. Nadal mogę bateryjkę albo raczej blaszkę zerwać. Ok, dajemy tu na maksa. A maks to jest trzydzieści. I zaraz będziemy szukać dalej, czy możemy jakieś parametry zmienić. Jestem za każdym razem w stanie to oderwać. Tu mamy interwał, interwał. Żadnych parametrów więcej już tu nie mogę podnieść.
Welding delay. Mocy mi więcej potrzeba. Chciałbym mocniej uderzyć, ale powiem Wam szczerze, że nie wiem, co ja mógłbym jeszcze tu zmienić. Zobaczymy ten interwał. Hm. No bardzo dziwne. Ja nie wiem, co ja tutaj mogę ustawić inaczej jeszcze. Czegoś tu nie potrafię. Strzelimy sobie dwa punkty. Ale mamy tu jakiś short, więc czegoś mi tu brakuje. Może ja muszę wyłączyć jakąś funkcję. A tu było coś z shortem. Short zrobimy off. Funkcja jakaś wykrywania zwarcia. I zobaczymy, co będzie działo się teraz. Ale tym razem zmienimy troszkę parametry. Damy tu na piątkę, tu damy na dyszkę. Interwał to jest przerwa pomiędzy puknięciami, ale my będziemy robić na jednym puknięciu. I sprawdzamy, słuchajcie, teraz zobaczymy. O! Teraz coś więcej się wydarzyło ewidentnie. Mieliśmy uderzenie siedemset dziewięć amperów. Tak jest. No. No. Coś tu się dzieje. Ok. Czyli coś się dzieje. To pukniemy sobie mocniej na dychę. Zobaczymy.
siedemset piętnaście amperów, ale nadal nie mogę przykleić tej blachy. Mm, widzę, że to nie będzie takie proste. Chcemy mocniejsze uderzenie. O! O! osiemset dziewięćdziesiąt siedem amperów. I to już coś tu się wydarzyło lepiej, ale to jest nadal za mało, słuchajcie. Mm, dobra, podniesiemy jeszcze tu ten puls. To jest długość trwania chyba tego pulsu. Zrobimy go na trzydzieści. Zobaczymy, ile teraz amperów pójdzie. O, teraz jeszcze mocniej. Ale nadal mogę oderwać. No, bardzo ciekawe to jest. Nie mogę jakby zgrzać tej blachy. A to już jest jakby pełna moc. No to zrobimy zrobimy więcej strzałów na przykład. Damy dwa strzały. To powinno mi wtedy dwa razy strzelić. W tym samym miejscu. Nie za bardzo chce się tu przygrzać mi. Próbujemy w innym miejscu. O, powiem Wam, że nie chce się przykleić ona wcale. Bardzo to jest ciekawe. Moc tu już idzie duża, ale nie mogę jej przykleić do tej baterii. Ciekawe to jest. Czy może do takiej zwykłej baterii A A nie jestem w stanie tego przyklajstrować? Ciekawe jest to. Dobra, sprawdzimy jeszcze raz. O, muszę się, widzę, nauczyć obsługi tego sprzęta, bo to nie jest takie proste. Ale ciepła blacha, wow. Ale nadal to zrywam. A bateria już się nagrzała. Ciekawe, czy taka zwykła bateria A A nie chce się zgrzać?
Jestem bardzo zaskoczony. Myślałem, że to pójdzie gładko, a tu się okazuje jednak, że nie. Że to nie jest takie proste. Czy są tu jeszcze jakieś ustawienia do zmiany? <clears throat> Welding delay. To jest opóźnienie startu. Dobra, damy sobie jedną sekundę. Auto off. Tu mamy brightness, czyli jasność, obrót ekranu. No i nic więcej tu już nie mamy, słuchajcie. Czyli operujemy tak naprawdę tylko tymi parametrami. Tu jest preheat, jest puls. To jest puls, to jest długość pulsu. Być może bateria jest za słaba. Mamy trzy i dziewięć dziesiątych wolta. Ona nie jest w stanie wydolić z siebie więcej jak tysiąc dziewiętnaście amperów. Interwał to jest pomiędzy punktami, ale to możemy dać jak najdłuższe, czyli to zapewne wydłuży mi uderzenie. Tak jest, to wydłuża uderzenie pomiędzy dwoma punktami. O, chyba w końcu jakiś punkt złapało. A ciekawe, jakbym papierkiem przetarł to, czy by mi to nie pomogło. Dobra, a my teraz sprawdzimy, musimy sprawdzić, jak działają te funkcje. Damy tu pięć milisekund pomiędzy, to znaczy, że powinno mi przyspieszyć punktowanie. No nie wiem, czy to się przyspieszyło, ale do zwykłej baterii naprawdę nie mogę się przykleić. Muszę Wam powiedzieć, że jest to bardzo dziwne. Nic. Nic a nic. Im mocniej dociskam, tym gorzej jest. A jak spróbuję delikatnie docisnąć. Wow. To jest bardzo ciekawe. Jak mocniej dociskam, to słabiej trzyma. Teraz docisnąłem delikatniej i jakby lepiej mi trzymał ten zgrzew. Spróbujemy na czystszym kawałku. Wydłużymy interwał. Wszystko na maksa dałem. Nie będę dociskał mocno. Wow, wow, wow.
No, teraz... O, powiem Wam, że zgrzało. Teraz powiem Wam, że zgrzało. Nawet bym powiedział wręcz, że przepaliło blachę. Czyli ja prawdopodobnie oderwałem tą blachę. Tak. Jest dziurka, tu się zrobiła. Powinniście ją widzieć. Jest normalnie dziura w blaszce zrobiona. Prąd poszedł dziewięćset czterdzieści amperów. Dobra, czyli kluczem do sukcesu prawdopodobnie jest to, że tylko jedną należy docisnąć dobrze, a drugą po prostu dołożyć. Wow, wow, widzieliście to? No, ale dziura teraz wielka. Także tak jakby nie należało mocno dociskać, tylko delikatnie. Ho, ho! Wow, ale gorąca. Tu damy dziesięć. Docy damy na jedną sztukę, tak żebym ja mógł tu ręcznie zmieniać pozycję. Chciałbym w końcu przygrzać tą blachę porządnie. No, teraz, o, teraz się przygrzała. Teraz się przygrzała, słuchajcie. Jednak trochę technika jest samego zgrzewania, nie tyle co ustawienie maszyny, co technika zgrzewu. Trzeba opanować odpowiednie przyłożenie, bo maszyna ma moc. I to bardzo dużą. Łoho! Ale był blask.
Coś z tego będzie, słuchajcie, coś z tego będzie. No, przylepiła się blaszka. Blaszka, udało się blaszkę przylepić. Już Wam pokazuję, jak to z bliska wygląda. Kwestia nauki. Chwilę trzeba się tu pouczyć i będzie to działać. Tu mamy taki kawałeczek. Został przygrzany. O tak wygląda blaszka po zgrzewaniu. Jest już nieźle zmasakrowana, ale jeszcze dalej potrenuję. No, na pewno bateria musi być naładowana, bo jest trzy i osiem dziesiątych wolta na tym wyświetlaczu, a bateria jest, powiem Wam tutaj, ta, którą wykorzystałem do zgrzewania, ciepła się zrobiła. Galancie. Zobaczymy, zobaczymy. Ja na razie jeszcze testuję. Wracam do Was już niedługo.